Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagrywam to, bo uważam, że moje dobre imię i mojej żony Agi jest w tej chwili szkalowane. Jest niesłusznie szkalowane. Chciałem Wam pokazać w tym wideo krok po kroku, z czego urodził się w ogóle problem między mną a częścią zarządu Love Dance Help. Między nami w zasadzie, a częścią zarządu Love Dance Help, tak? Pokażę Wam wszystko chronologicznie, krok po kroku, z datami, ze screenami. Będziecie mogli sobie sami wypracować na ten temat zdanie. Na początek jednak chciałem Wam zadać podstawowe pytanie. Czy Waszym zdaniem członek zarządu Love Dance Help w życiu prywatnym może być jaki chce? Jeżeli na to pytanie odpowiecie tak, to nie ma sensu, żebyście dalej oglądali to wideo. Jeżeli natomiast na to pytanie odpowiecie tak jak ja i Aga, czyli nie, nie może być w życiu prywatnym jaki chce, bo reprezentuje organizację charytatywną i reprezentuje nas, wolontariuszy. Jeżeli tak uważacie, to zapraszam do dalszej części filmu. Więc tak, 5 stycznia zadzwoniła do nas Kasandra, była dziewczyna Łukasza, z prośbą, czy nie przewieźlibyśmy jej parę rzeczy, że rozeszła się z Łukaszem, że wynajęła jakieś mieszkanie i nie ma jak dwóch kotów przewieźć autobusem i trochę ma rzeczy prywatnych, czy byśmy jej nie pomogli. Pomyśleliśmy, spoko, jasne, że pomożemy. Skoro ktoś mnie prosi o pomoc, to jeżeli mogę i mam ochotę, to pomogę. No więc jadąc tym samochodem przez pół godziny, Kasandra zaczęła się otwierać i zaczęła mówić. Myśmy wyraźnie jej zaznaczyli: Kasandra, jeżeli nie chcesz mówić, to nie musisz. My nie oczekujemy tego. Chcesz, żebyśmy ci pomogli? Pomożemy ci. Nie musisz się nam tłumaczyć, nie musisz nam nic mówić. Ale widać było, że dziewczyna jest w takim dole, że chciała się po prostu z kimś tym podzielić. I zaczęła opowiadać. Więc opowiadała o agresji, jaka panuje w domu, że o ile na początku nie mieszkali razem, to było wszystko w porządku, jak zaczęli mieszkać ze sobą, to zaczęły się problemy. Mówiła o agresji Łukasza względem syna. Mówiła, że widziała, jak bije syna, jak uderzył go w twarz. Z otwartej ręki po prostu, jak to Łukasz powiedział, ojcowskiego liścia mu dał. Widziała, że idzie to w takim kierunku, że za chwilę może ona nawet dostanie partnerskiego liścia, więc zdecydowała się, że odchodzi.
I tak, zawieźliśmy ją do tego jej małego mieszkanka z tymi rzeczami, z tymi kotami. No i powiedzieliśmy, że gdyby chciała pogadać, gdyby się źle czuła albo miała potrzebę, to u nas są drzwi otwarte, nie ma problemu. Skoro ktoś potrzebuje pomocy, to tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli mam ochotę i możliwość, to pomagam. I wiecie, teraz ktoś by mógł powiedzieć: Jasiek, przecież to jest ich prywatna sprawa. Okej, jasne, to jest ich prywatna sprawa. Tylko w momencie, kiedy ja się dowiaduję, że jeden z członków zarządu Love Dance Help robi takie rzeczy, które no niegodne są z normalnego człowieka, a co dopiero przedstawiciela organizacji charytatywnej pomagającej dzieciom, to to już przestaje być tylko prywatną sprawą wtedy. Jeżeli to jest członek zarządu, to jest to też już sprawą tej fundacji. Wróćmy jednak do chronologii. 5 stycznia Kasandra dzwoni do nas o pomoc. Żyje sobie przez blisko 2,5 miesiąca, dochodzi do siebie po tym i 13 marca jedziemy do Łukasza po rzeczy. Parę dni wcześniej ona zadzwoniła do nas, że chciałaby, żebyśmy z nią pojechali po rzeczy, bo się boi, bo nie czuje się na siłach zmierzyć z tym sama. A poza tym no jest trochę tych rzeczy, czy byśmy jej samochodem nie przewieźli. Jasne, pojedziemy z nią. Byliśmy tam dwa razy, nie było Łukasza. Za trzecim razem, trzeciego dnia pojechaliśmy, był. Zobaczył nas, zapukaliśmy, zobaczył nas przez okno i jak zobaczył, że jest Kasandra, w ogóle z nami nie chciał rozmawiać. Powiedział tylko, ja sobie z nią załatwię po swojemu. Tłukliśmy do tych drzwi do niego i mówiliśmy: człowieku, opanuj się, wydaj jej tylko rzeczy, przecież myśmy tylko po te rzeczy przyjechali, Łukasz. Ona ma tam dokumenty, ona potrzebuje tych rzeczy. W ogóle nie chciał w ogóle z nami rozmawiać. W ogóle nic nam nie odpowiedział na to. Czekaliśmy chyba z 10 czy z 15 minut, pukając cały czas, waląc wręcz w te drzwi. I mówiliśmy: człowieku, opanuj się, bo jeżeli tych rzeczy nie wydasz, to ona będzie musiała iść na policję zgłosić to. Rozumiesz? Nie otwarł. Po tych 10 czy 15 minutach nie otwarł. Wsiedliśmy do samochodu. Ja wziąłem telefon i zadzwoniłem do niego, bo sobie pomyślałem, że może jeszcze się jakoś ocknie. Niestety nie odebrał ode mnie telefonu, więc napisałem mu SMS-a. Mam nadzieję, że sam zrezygnujesz z członkostwa w zarządzie Love Dance Help. My z Agą na pewno nie zostawimy tego bez echa. Tego SMS-a teraz wam wrzucam screena.
I zanim pójdziemy dalej, chciałem zadać Wam jedno pytanie. Jeżeli ktoś w takiej sytuacji, jak Wam opisuję, zgłosiłby się do Was o pomoc, jedźcie ze mną, bo nie czuję się na siłach. Czy nie pomoglibyście mu? No właśnie. Później Kasandra pokazała nam korespondencję z Łukaszem, to jak pisali messengery, SMS-y, maile. Pokazała nam też film, który przelał szalę goryczy. Łukasz potrafił nagrywać film, na którym pali jej książki po kolei, kartka po kartce i napisał: właśnie mi się skończyła podpałka do pieca, ale cóż, mam dużo twoich rzeczy, także spoko. Dla mnie to jest zachowanie psychopaty, sadysty psychopaty. Żadna zdrowo myśląca osoba, zdrowa psychicznie, nie robi takich rzeczy, żeby nagrywać film, na którym wręcz znęca się nad tobą, tylko po to, żeby ci to wysłać, żebyś cierpiał. To są stricte zachowania sadysty i psychopaty. I nie boję się tych słów użyć. I dlatego, kiedy już to wiedziałem, postanowiłem, że muszę poinformować o tym prezesa fundacji. Jakiego człowieka ma w swoim składzie, w swoim zarządzie. Zadzwoniłem do Michaela 16 marca, czyli 3 dni po tym. Zadzwoniłem do niego i wyczułem w jego głosie, że on sobie z tym nie radzi, że on to wypiera. Michael normalnie zaczął to wypierać. To jest mechanizm obronny, wyparcie. Nie, Jasiek, nie mów mi nawet takich rzeczy. Coś na tej zasadzie. Ja mam kurwa dość tego wszystkiego, ja mam dość swoich problemów. Nie mów mi nawet takich rzeczy. Wtedy już wiedziałem, że jeżeli Michael z tym nic nie zrobi, ja z tej fundacji odchodzę. Nie potrafię być w szeregach, gdzie wśród dowodzącej osoby, dowodzących osób jest jedna, co najmniej jedna, bo jeszcze do drugiej przejdziemy zaraz, która no mówiąc delikatnie, są wobec niej grube wątpliwości co do tego, czy może taką funkcję pełnić. I oto po 4 dniach, 20 marca, dostaję żółtą kartkę. Dostaję maila i jest w nim napisane tak. Wrzucę wam teraz tutaj screena. Więc ja po przeczytaniu tego maila od razu napisałem kilka pytań, bo <laughs> miałem wątpliwości i napisałem im to.
Na odpowiedź czekałem 10 dni. Po 10 dniach napisałem na grupie Ważne Sprawy, kiedy dostanę odpowiedź. O, zresztą wrzucę wam screena, co napisałem. I po kolejnych 4 dniach, czyli łącznie po 2 tygodniach, dostałem odpowiedź, która się nijak nie ma do moich pytań. Wrzucam wam screena. Powiem wam parę słów na temat tego deala, którego im chciałem zaoferować. Rozmawialiśmy z Kasandrą i ona powiedziała, że najbardziej jej zależy na tych dokumentach, bo ma chorą mamę i chce lecieć do Polski. <laughs> A nie ma jak, bo nie ma dokumentów. Więc ja powiedziałem tak, że jeżeli oddadzą ci te rzeczy, to ja nawet jestem gotów zrezygnować z członkostwa w Love Dance Help, tak? Po prostu już wiedziałem, że w takiej organizacji ja nie chcę być, więc chciałem, w sensie, to położę to na stole, tak, jako kartę przetargową. Niech Łukasz tylko wyda rzeczy, niech zniknie z życia Kasandry raz na zawsze i po prostu rozejdziemy się. I tego nie byłoby w ogóle w eterze. I wyciągałem do nich rękę. Pisałem do Łukasza i pisałem do Michaela. Zaraz na drugi dzień, jak dostałem tą żółtą kartkę. Bez odzewu. Oczywiście Łukasz mi napisał, zresztą wrzucę wam screeny, co napisałem do Łukasza i co napisałem do Michaela. Łukasz mi odpisał tylko jedno zdanie i tyle. O czym chciałbym rozmawiać. Nie ma nic dalej. Michael się w ogóle nawet nie odniósł do tego. Tak więc wierutnym kłamstwem jest to, co Łukasz pisze, że oni próbowali załatwić sprawę poza forum. Oni nie próbowali tej załatwić sprawy poza forum. Ja chciałem, żebyśmy się spotkali w 5 osób, bo wiedziałem, że taka konfrontacja może rozwiać wszelkie wątpliwości. Bo okej, ktoś może powiedzieć, Jasiek, Kasandra ci nagadała głupot, uwierzyłeś od razu. Tak, to zmierzmy się z prawdą w takim razie. Powiedz, Łukasz, co masz do powiedzenia. Tam nie ma merytoryki z drugiej strony. Dlatego nie było spotkania. Bo Łukasz dobrze wiedział, że gdybyśmy się spotkali, to on przegra to. Bo tam nie ma składni z jego strony. Więc ja już byłem na 100% pewien, że ja odchodzę z tej organizacji. Napisałem na koniec taką wiadomość pożegnalną i miałem ją wrzucić, zresztą tak jak pisałem tam, miałem ją wrzucić na ważne sprawy, ale Żal mi się zrobiło Love Dance Help, organizacji, bo wiedziałem, że jak to wrzucę, to organizacja na tym ucierpi, tak? Więc postanowiłem napisać to, co napisałem, a to, co wszyscy widzieliście, co wrzuciłem, a tamtą część postanowiłem, że wyślę tylko do tych 5 członków zarządu. Bo jest mi żal organizacji, bo naprawdę gdybym to wrzucił na ważne sprawy, to organizacja mogłaby się rozpierdolić. I celowo użyłem tutaj takiego mocnego słowa, bo gdyby się członkowie organizacji, wolontariusze dowiedzieli, że w składzie zarządu jest facet, który bije swoje dziecko, którego dziecko nawet nie chce z nim być, bo powiedziało, że woli być w rodzinie zastępczej niż być z tatą. Facet, który terroryzuje swoją kobietę, który przetrzymuje jej rzeczy osobiste. Do tego, gdyby się wolontariusze dowiedzieli, że w składzie zarządu jest kobieta, Jagoda, która kiedyś będąc zwykłą wolontariuszką wykradała prezesowi fundacji, czyli Michaelowi, maile obciążające Kubę. Kuba to był, dla tych, którzy nie wiedzą, kiedyś wolontariuszem, w zarządzie był opiekunem wolontariuszy. Jagoda za wszelką cenę chciała się go pozbyć. Po trupach dążyła do wymarzonego stołka w zarządzie Love Dance Help. <laughs> Śmieszne po prostu, to jest żenujące to jest. I powiem też dla tych, którzy nie wiedzą, bo możecie teraz pomyśleć sobie, że jest mi żal, że zazdroszczę, że oni są w zarządzie, a ja nie. Otóż nie, nie zazdroszczę. Jakieś półtorej roku temu, może z 2 lata temu, bo dokładnie nie pamiętam, miałem propozycję od Michaela i od innych członków, ówczesnych członków zarządu. Miałem propozycję, żeby dołączyć do ich grona. Ale odmówiłem. Odmówiłem, bo mimo tego, że wiem, że mam potencjał i poradziłbym sobie z tym, to musiałbym naprawdę z ogromnej części mojego prywatnego życia zrezygnować. A tego nie chcę robić. Nie chciałem wtedy i nie chcę nadal tego robić, bo cenię sobie swoje życie takie, jakie mam. A wiem, że chcący wykonywać tę funkcję rzetelnie, tak jak się powinno, bo to jest służba. To nie jest stołek w zarządzie, to jest służba. Więc wiedziałem, że jeżeli chcę wykonywać na 100%, to będzie mnie to kosztowało bardzo dużo energii. I będę musiał zrezygnować z części mojego prywatnego życia, a tego nie chciałem robić i nadal tego nie chcę robić. Dlatego, jeżeli myślicie, że to, co wcześniej powiedziałem, wynika z jakiejś mojej chorobliwej zazdrości, to jesteście w błędzie. Nie, <laughs> nie mam takich ambicji ani chęci na to.
Bycie zwykłym wolontariuszem w zupełności mi wystarczało. A dla tych, którzy mogą sobie mieć podstawy tutaj do snucia jakiejś teorii, że Jasiek się, nie wiem, w Kasandrze zakochał i przez to się tak zaangażował. Otóż nie. Kasandra jest bardzo sympatyczną i niezwykle kruchą osobą. Osobą, która znalazła się w potrzebie, wyciągnęła rękę o pomoc i uważam, że takiej osobie należy pomóc. Ja mam Agę, mam żonę, mam kochaną istotę, najwspanialszą kobietę na świecie, matkę moich dzieci i moją cudowną żonę. I ja nie potrzebuję się zakochiwać w kimś, ok? Także jeżeli ktoś z was ma takie jakieś dziwne domysły, to trzeba się zastanowić, z czego one wynikają. Zanim skończę, to jeszcze chciałem poruszyć sprawę tej afery kurtkowej, jak tam jest rozdmuchiwane. Otóż to nie chodzi o to, że moja Aga, moja żona zrobiła aferę, że nie można sobie powiesić kurtki w szatni na imprezie Love Dance Help. Kompletnie to nie o to chodziło, bo przecież można by było kurtkę walnąć gdziekolwiek, nawet na krzesło, ale chodziło o to, w jakim to tonie było przedstawione. W jakim tonie to było przedstawione. Bo można było powiedzieć, słuchajcie, no kurczę, napisać po prostu, słuchajcie, no właściciel, no chcielibyśmy, ale no nie da się, no zrozumcie to. Nie, to tak nie było napisane. Było napisane ten i ten może, a ten i ten nie może. <laughs> Po prostu jakaś, tak samo możecie być na backstage'u mogą być tylko pomagający wolontariusze. O Boże, a pewnie się tam będę na ten backstage pchał. Zarzuca się też mojej żonie, że wytknęła komuś, że ktoś się lansuje w mediach społecznościowych. Ona nie wytknęła nikomu, że się ktoś lansuje. Niech się lansuje jak chce. Aga tylko powiedziała, że ona nie ma potrzeby lansowania się w mediach społecznościowych. A ktoś sobie to zdanie zrozumiał, że aha, czyli masz problem z tym, że ja się lansuję w mediach społecznościowych, tak? No nie, to są dwie różne rzeczy. I kończąc już ten film, powiem wam, że jestem w stanie zrozumieć, z czego wynika zachowanie właśnie Łukasza czy Jagody. To jest leczenie jakichś wewnętrznych swoich kompleksów. Ci ludzie gdzieś w przeszłości zostali nieświadomie skrzywdzeni, świadomie albo nieświadomie. W każdym razie nie mają świadomości tego, że zostali kiedyś przez kogoś, przez jakieś sytuacje skrzywdzeni, że mają pewną wyrwę, pewną dziurę i myślą, że tę dziurę zapchają tym, że będę na świeczniku. Otóż nie, tej dziury tak nie zapchasz.
Tę dziurę możesz zapchać tylko przez terapię. Tak samo rozumiem ludzi, którzy nie chcą zajmować stanowiska w tej kwestii. Wolą stać z boku i patrzeć. Rozumiem. Naprawdę to rozumiem. Wiem, że są osoby, które nie czują się na siłach, żeby się konfrontować z tym. To też z czegoś wynika. Nie oceniam tego. Jedynie mówię, że jestem w stanie to zrozumieć. Także to, co wam tutaj przedstawiłem, to są fakty. Jesteśmy z Agą w stanie obronić je w każdym najmniejszym punkcie. Jesteśmy gotowi na konfrontację, tylko właśnie, kto tego chce słuchać? Taki jest niestety świat.